Jo, siemanko, z tej strony Kacper, a dzisiaj witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, yy, nie wiem już którym, chyba już szóstym albo siódmym, z yy, w serii, gospoda- serii Gospodarstwo po dziadku. Bardzo Was, naprawdę bardzo, bardzo Was przepraszam, że nie było tak długo odcinków, ale no nie miałem czasu, żeby nagrywać i naprawdę bardzo Was przepraszam, ale już yy, będę próbował, aby były te odcinki częściej. Te, yy, dzisiaj, yy, s- yy, od dzisiaj spróbuję zrobić gdzieś tak daily do weekendu. Spróbuję, nie wiem, czy się uda. Bar- będę bardzo próbował. W dzisiejszym dniu, kiedy to nagrywam i kiedy to wrzucam, nagram nie tylko jeden odcinek, tylko gdzieś z trzy odcinki albo dwa, aby mieć później, aby później wrzucać. A później w weekend też sobie następny nagram i zrobimy taki mini daily może, nie wiem. Ba- spróbuję. Yy, tutaj no mamy te drzewo nasze. A to drzewo w ogóle tutaj było, nieważne. Ale jest tutaj. Dawno na tym save'ie nie grałem. Dobra. Tutaj, o, już on urosło trochę. Tu ten wał trzeba szybko wziąć, żeby ten, żeby nie zwałować tego, tego, tej trawy. Więc już lecimy do ciągnika, do tego naszego Ursusa. No i trzeba ten wał wyciągnąć i schować gdzieś. Dobra, otwieramy drzwi. To były te drzwi chyba, ta, te. O. Wchodzimy do, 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 to jest Massey Ferguson, no Jezu. Za, zapomniałem, wsiąść do pojazdu, dobra. I włączamy. Ja trochę podgło, pod, podgłośnię ten farminga. Dobra. Dobra, je, jedziemy. Dawno w farminga nie grałem, a więc no. Bo tutaj są mocne wyboje, więc tu trzeba uważać. No dobra. Teraz jedziemy w lewo, tutaj już na sąsiednim polu urosła kukurydza, więc sąsiad będzie miał zbiory. I teraz tutaj szybko, żeby się nie zniszczył, tylko roślinę, błagam. Kurde, co zrobiłem.
Ja zapomniałem, jak tu się kamerę zmienia. W ogóle. O! Uwaga. Dobra, nie niszczą się, dobra. Bo jeszcze jest ten poziom wzrostu, że się nie niszczą i można jechać. Dobra, to dobrze, że dopiero jest ten poziom wzrostu. W dzisiejszym odcinku sobie trochę rozwiniemy nasze gospodarstwo. Wypożyczymy, e, wypożyczymy e, rozsiewacz nawozu. Dobra, jedziemy. Trochę trzeba powałować. Tutaj wymaga wałowania, no. Trochę sobie powałujemy teraz, kurde. Trochę sobie powałujemy tam. Żeby były lepsze plony. Ale dobrze, że w ostatnim odcinku znaleźliśmy w ogóle ten, ten wał, bo on się może nam przydać kiedyś. Jedziemy. No. Moim zdaniem, gdy będzie wychodził Farming dwadzieścia pięć, tak, dwadzieścia pięć, Farming Simulator dwadzieścia pięć, to, powin-, to już tam powinna być fizy-, fizyka gleby, bo tyle czekaliśmy już na tą fizykę gleby. Mia-, miała być w Farmingu dziewiętnaście, w dziewiętnastce nie było. Miała być w dwu-, w Farmingu dwadzieścia dwa, no i nie ma fizyki gleby. No. To liczę na to, że w dwudziestej piątce będzie już fizyka gleby. No i na przykład jak w SnowRunnerze będą się zakopywać ciągniki i ten, i, ben, i będzie po prostu rozbudowany. Ale w dwudziestej dwójce jest w ogóle ładna grafika. Ciekawe, jaka będzie w dwudziestej piątce. Jestem cie-, tego ciekaw. Dobra. Już trochę powało-, powałowaliśmy, chyba tak się to mówi. Dobra. I wyjeżdżamy. Szkoda, że tego wału się nie da podnieść. No bo to jest taki stary wał, ale chociaż dobrze, że jest. Tutaj go gdzieś sobie... Kurde, ja ciągle zapominam, jak zmienić kamerę. Bo dawno nie grałem. Dobra, tutaj sobie jedziemy teraz w prawo. Dobra. Nie wiem, czy to nic nie zawiesiło.
Tutaj to sobie zaparkujemy. Ten wał. O. No, niech sobie tutaj stoi. A my czemu nie zaparkowałem? Tu mamy pieska. Dobra, o. Dobrze, że nie, nie, nikt nic, e, nikt e, nic nam nie ukradł, bo ten, bo mieliśmy otwarty garaż. Dobra, to trzeba pokręcić teraz. Dobra, tylko żeby w ścianę nie przyrąbać. Dobra, tutaj teraz do przodu. O! Dobra, i parkujemy. Dobra. Zamykamy drzwi. Dobra. No i wchodzimy do sklepu. Yy, zobaczymy sobie, po ile chodzą te yy, spryskiwacze. To tak się nazywało. Sprys... Ta, nie. To, tak, oprys, opryskiwacze. Mi się już pomyliło. Opryskiwacz sobie kupimy. Dobra. Taki by był dobry chyba. Ten ma dwa, dwa i pół tysiąca litra. Ile kosztuje wypożyczenie? Mam za mało pieniędzy, to ile ja mam kasy? tysiąc sto? To my sobie nic nie zrobimy z tej, z tej kasy. Ojej, już to ja mam jakiś dług, czy co? O, Zetor jest! Ile mam mocy? siedemdziesiąt... siedemdziesiąt siedem koni mechanicznych maksymalnie. No to to będzie dwadzieścia jeden tysięcy. siedemdziesiąt siedem koni mechanicznych, a ja mam teraz tutaj, to jest średni. A, i on ma sto siedemdziesiąt koni. Nie, to lepiej nie sprzedawać. To mamy wał uprawny. No. No. Ja bym sobie zainstalował, za, z, ten. Z, ja bym sobie zainwestował w ul. Mamy tutaj ul, ale nie mamy gdzie miejsca, gdzie by się tu, gdzie by się spawnowały te, na, te nasze miotki. A te miotki byśmy mogli pakować tak do naszego wana przy, za pomocą ciągnika. No i później byśmy mogli sprzedawać i na tym zarabiać też, tak pobocznie. Więc no. Dobra, to zobaczymy sobie. Budowa.
To było w budowie chyba, tak. Nie wiem. Dobra, i teraz produkcja. Albo zwierzęta. Dobra, najpierw zobaczę. O, są pszczoły. Oj, mamy dwieście. dwieście dolarów, dobra. Dozwolony tylko jeden przedmiot w gospodarstwie. Gdzie już to mam? Ale w którym miejscu? Gdzie ja to mam? Tam jakieś... Gdzie nawet nie wiem, gdzie to jest. Gdzie to jest w ogóle? To jest w ogóle moje jeszcze? Ja. Dobra. Ja to gdzie to jest postawione teraz? Yy, może tutaj gdzieś, nie wiem, tutaj. Nie wiem. Nie wiem. Naprawdę nie wiem. Można tak tego poszukać. O. Ile ten garaż, jaką ten garaż ma w ogóle wartość? A, lepiej nie sprzedawać. A ten dom? Nie, to jest w ogóle gospodarstwo. To ten ul sprzedam. No. No to teraz wychodzimy. No i sobie e, porobimy misję. No. Ja znajdę misję, e, a teraz będzie cięcie. Oj, nie mogę cięcie zrobić chyba.
Kacper, czy można robić filmiki znowu?
Kornelia, cicho bądź. E, przepraszam że za moją siostrę, ale przyszła tutaj do pokoju.
Ale Kacper, dlaczego znowu robisz filmiki?
Bo tak, bo chcę. Dobra.
Dobra, to rób.
Dobra. Przepraszam za zachowanie mojej siostry. Kornelia, masz być cicho.
Dobra.
No. No dobra, to szukamy sobie tutaj jak ja, ten jakiejś misji, a to nie tutaj było, to było tutaj.
Chcę się podrapać.
No dobra. Y, tutaj mamy misje różne.
Mamy kultywatowanie. Hmm. Mamy prasowanie bel. To prasowanie bel jest bardzo długie. Ja bym wolał nawiezienie, ale nie ma nawiezienia. Tutaj mamy buraki, żeby zebrać za dwadzieścia trzy tysiące. Ale te pole ma cztery przecinek osiem hektara, więc, więc dużo. Nie wiem, te kultywatowanie zrobił. No dobra. Na razie nie będziemy nic robić, bo mi się nie chce. Yy, za moją siostrę naprawdę przepraszam, że chodzi przed kamerą, ale już taka jest, więc trudno. Cięcia nie mogę zrobić, więc ten. Spróbuję, żeby wyszła, więc poczekajcie chwilę. Kornelciu, chodź wyjdź.
Dobrze.
To chodź wyjdź.
A dlaczego?
Kornel, ale nie klikaj nic tutaj przy kamerze, wyjdź.
Nie, ja nie chcę wyjść.
To masz być grzeczna. Nie udało się. Dobra. Eee, tutaj mamy ten. To to chyba będzie do kultywatowania. Nie, to jest kultywatowane chyba. Nie wiem, bo należy do Krystiana. A to? To dobra, to jest pole czternaście. Pole numer czternaście. Pole numer czternaście. Tu jest pole numer czternaście. To jest te pole. Mniejsze od mojego nawet. Zali... Czekaj, co ja mam w ogóle? A ja mam teraz dwójkę i jedynkę. To jest całe moje i to jest całe pole moje. Ba, wie, ma, mam większą wartość to. A to piętnaście tysięcy tego gospodarstwo kosztuje. Bo tu można sobie w ogóle gospodarstwa kupować. Ja bym się kiedyś w ogóle tutaj przeprowadził, o. Ale na razie tutaj jest fajnie, dobrze. Albo las sobie kupić.
Kaśka, czemu tu to nic nie ma nic?
Bo tak. No. Tutaj też można sobie kupić chyba tartak, dobra, nieważne. Przepraszam naprawdę za moją siostrę, która tam szumi coś.
Eee.
Ja spróbuję zrobić cięcie i ją wziąć z pokoju. Ale nie wiem, jak tu zrobić właśnie cięcie.
No, dobra. O, to kościół.
Kościół.
Jedziemy do kościoła. Ten filmik już ma piętnaście minut, jest taki nudny, że to naprawdę jeszcze takiego nudnego filmiku nie zrobiłem. Dobra, wsiadamy. Dobra, włączamy. Wow. Spróbuję wycofać jakoś, wyjechać stąd. Dobra. Nie wiem, czy ja stąd wyjadę. Dobra. Inny pomysł mam. Po prostu sobie tutaj. O. Kurde. Nie hydra to. I teraz resetujemy ten pojazd. Hop. I zresetowany jest. Dobra. No i jedziemy sobie.
Mm.
Najpierw musimy zapalić silnik. No i jedziemy. Kornelciu, nie rób tak.
Dobrze, Kacperek. A powiedzieliśmy kościół?
Szukamy właśnie. Ale masz być cicho. Przepraszam naprawdę za siostrę. Ale ona właśnie mnie tak nie słucha, no i chcę wyjść z pokoju.
<laughs>
Dobra, patrzymy sobie, gdzie jest ten ten.
Będzie.
Gdzie jest ten kościół. Kornelciu, nie szuraj tym, naprawdę.
Bo ja lubię szurać.
Ale nie szuraj, bo tak nie wolno.
A ja?
Ale nie wolno szurać. Dobra. Nie wiem, gdzie jest ten kościół, więc się tylko przyjedziemy. Trochę przyciszę. Tak jest teraz dobrze. Tak było za głośno. No i już jedziemy.
Dobra, musimy ustąpić pierwszeństwa. Tutaj, bo włączamy się do ruchu. Dobra, niech tutaj przejadą, przejadą. Nic nie jedzie, nic nie jedzie, możemy wjechać. A nie, w złą stronę jedziemy. W tą stronę już nie chcemy jechać. Dobra, jedziemy. Tutaj chyba gdzieś jest kościół. Tak, tu jest kościół. Dobra. I parkujemy sobie naszym długim vanem. Tylko jak to zaparkować teraz, żeby nie zagradzać drogi. O. Dobra, i idziemy do kościoła. Ciekawe, czy jest otwarty tu. A ciekawe, czy on wejdzie. On jakoś wszedł. No dobra, to my się tu pomodlimy. Wow, gdzie tu, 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 tu. A tam może z tyłu gdzieś jest wejście. A tu jest cmentarz, to nie. A jak to się wchodzi do... To tutaj się chyba nie da wejść. Wiem, że tutaj jest kibelek. W tym kibelku jest znajdźka jakaś? Nie, nie ma. Tutaj mamy. O. Podobne do, do B M W. A tutaj podobne do naszego vana. Samochód. Dobra. Wracamy do naszego vana i jedziemy na ten. I jedziemy na e, nasze, nasze gospodarstwo.
Na farmę. A jak ty do kościoła?
Dobra. Dobrze, no to nagrywa się? Nagrywa. No to ja już wracam do kościoła. To jest, ja już wracam do gospodarstwa. Tu się jak zwykle zrobił korek. Trzeba bokiem przyjeżdżać. Kurde, w samochód się waliłem, ale dobra, nic się stało. Dobra. No i już wracamy. No i się z wami będę powoli żegnał. Ja już tutaj nie będę parkował tego vana, bo on się tutaj nie mieści. Tylko będę sobie parkował o tutaj gdzieś przy domu. O tutaj.
Dobra. No i tutaj zamykamy drzwi. No ja się z wami już żegnam. No i hej.